Dwa piękne domki na skraju lasu. Aż trudno uwierzyć, że to gminne budynki socjalne. Wybudowała je gmina Skoki i to wcale niewielkim kosztem.
Od dłuższego czasu borykaliśmy się z potrzebą dania lokali dla tych rodzin, które miały wyrok o eksmisji. No i nie wiedzieliśmy, jak do tego podejść i zrodził się taki pomysł, żeby pobudować domy. I znaleźliśmy w Ministerstwie Infrastruktury taką możliwość dofinansowania i skorzystaliśmy na poziomie 20%. Całe przedsięwzięcie kosztowało parę złotych, brakuje do miliona i dostaliśmy 200 tysięcy złotych z Ministerstwa Infrastruktury. Chodziło nam o wysoki standard, żeby ludzi wychowywać, uczyć poprzez danie im godziwych warunków. Wychodzimy z założenia, przynajmniej ja wychodzę z założenia, że jak się człowiekowi da porządne warunki, to je uszanuje.
Sześć rodzin, sześć smutnych historii naznaczonych chorobą, bezrobociem, biedą. Wszystkie mieszkały w warunkach, w których mieszkać się nie da.
Łazienka była bardzo zimna, jeden pokój i maleńka kuchenka, także ogólnie 16 metrów kwadratowych, całe mieszkanie.
A dotychczas wyglądało tak, że no mieszkaliśmy właściwie w ogródku z altany, zrobiliśmy sobie jeden pokój, kuchenka i ubikację tylko mieliśmy, nie? 20 metrów razem było wszystko, nie? Także była makabra. I teraz już w ogóle dach nam leciał na głowę.
Strasznie. My tam w baraku mieszkali, nie bez wody. O to najwięcej chodziło, bez wody.
Do tutejszego urzędu wpłynęło 25 wniosków o przydział lokali socjalnych. Spośród tych wszystkie wnioski zostały zweryfikowane. Patrzyliśmy pod kątem kryterium dochodowego i kryterium zamieszkania. I te osoby, które dostały te mieszkania, spełniały kryterium mieszkaniowe, to znaczy, że w miejscu dotychczasowego zamieszkania przypadało na jedną osobę stale zamieszkującą mniej niż 5 metrów kwadratowych powierzchni łącznej pokoi oraz dochód na jedną osobę w gospodarstwie wieloosobowym nie przekraczał 388 zł.
W każdym z dwóch nowych budynków znajdują się cztery mieszkania z osobnym wejściem, kuchnią i wyposażoną łazienką. Dla nowych lokatorów to spełnienie marzeń i szansa na lepsze życie.
Nie wiem, co mam powiedzieć w ogóle.
No widzę szok taki dość duży.
No bajka, powiedz, no. I tak cud, że w ogóle dostaliśmy. No, trzeba będzie robić tak, żeby było coraz lepiej, a nie coraz gorzej.
Na pewno będzie lepiej, wygodniej, mniej hałasu.
No wszystko się zmieni i dzieciaki będą miały swój pokój, bo tak byliśmy na jednym pokoju na wszyscy czterech, nie?
3 lata, tyle czasu mają mieszkańcy na poprawę swojej sytuacji. Na lokale socjalne czekają już następni, a do zagospodarowania pozostało tylko jedno mieszkanie.
Wnioski przyjmujemy przez cały miesiąc luty, do 28 lutego. Można je składać w urzędzie, w sekretariacie albo w pokoju numer 1. I o to mieszkanie mogą się ubiegać rodziny, które są w trudnej sytuacji mieszkaniowej i materialnej.
Jedno mieszkanie pozostanie do dyspozycji gminy, będzie wykorzystywane w sytuacjach kryzysowych.